W przypadku transferu dobrych zarodków i braku skuteczności naszego leczenia rozpatrujemy dwie główne przyczyny. Mogą to być przyczyny związane z nieprawidłowym oknem implantacyjnym, a więc momentem, kiedy zarodki są gotowe do implantacji i śluzówka jest gotowa na ich przyjęcie, lub też nadmierną kurczliwością macicy, która może powodować, że nawet prawidłowe endometrium nie będzie w stanie przyjąć takich zarodków. Nadmierną kurczliwość macicy diagnozujemy ultrasonograficznie. Przeprowadzanie takiej diagnostyki następuje w 3 i lub 5 dni po owulacji lub też po rozpoczęciu suplementacji kobiety progesteronem. Ocena polega na ultrasonograficznych pomiarach przemieszczania się mięśnia macicy. Najczęściej taki pomiar przeprowadzany jest przez 6 minut, po których obraz jest przyspieszony, dzięki czemu jesteśmy w stanie łatwiej zidentyfikować przebieg skurczów oraz ich kierunek. W zależności od aktywności macicy możemy zastosować farmakoterapię, która zblokuje całkowicie lub też przynajmniej obniży kurczliwość macicy, umożliwiając implantację zarodka. Obecnie stosowane są zarówno leki, które działają tylko w okresie okołotransferowym, czyli umożliwiają zablokowanie nadmiernej aktywności związanej prawdopodobnie również z samym transferem zarodka, jak i wprowadzane są nowe leki, które blokują tę kurczliwość na przynajmniej kilka dni, a więc ułatwiają implantację zarodka, które następuje około dobę, dwie po transferze.